Się nie sugerować tym emblematem LZS BĘDARGOWO. Ja naprawdę jestem bezstronny.
No tak.
<laughs>
Ale można powiedzieć, że pan jest...
Na drugą stronę może OSADNIK będzie.
Nie, to tak, przydałoby się.
Nie, tu jest taka drużyna Amber, FC Amber tutaj, <laughs> także to całkowicie neutralna.
Tak.
Piłkarze wychodzą na płytę, zaczyna się, proszę państwa, druga połowa tego meczu. Przypominam, LZS BĘDARGOWO kontra MKS OSADNIK. Na razie 2-1 dla gości.
Jest 15 minuta drugiej połowy meczu. W tej chwili Osadnik prowadzi z LZS BĘDARGOWO 4-2. Czyli nie ma niespodzianki w tym momencie. Wynik jest taki, jak naprawdę być powinien, bo mimo wszystko, mimo tego, że grają rezerwy Osadnika, w tej chwili jest akcja prawym skrzydłem, będzie rzut rożny. Mimo tego, że to są rezerwy Osadnika, no byłoby dziwne, byłby to wstyd, gdyby nasza drużyna przegrała z amatorami z Będargowa, ale przed chwilą tutaj za mną burmistrz telefonował i pojawiły się takie żarty, mam nadzieję, że burmistrz ustala wynik tego meczu. Oczywiście żartujemy. W każdym razie będziemy dalej prowadzili relacje. Tak jak powiedziałem, 4-2 prowadzi Osadnik. Moim zdaniem, aczkolwiek na piłce się nie znam, ten wynik może się jeszcze zwiększyć, bo w tej chwili rysuje się coraz wyraźniej przewaga Osadnika, czyli to zawodowstwo, no powiedzmy w cudzysłowie, bo to jednak piąta liga bierze górę nad amatorstwem. Ale jak mawiał Jan Ciszewski, dopóki piłka w grze, dopóty wszystko jest możliwe. Panie burmistrzu, myśmy widzieli, że pan rozmawiał przez telefon i tutaj proszę potwierdzić albo ewentualnie zdementować taką informację, że pan tutaj ustalał wynik tego spotkania.
No wydałem napastnikom polecenie, żeby trochę strzelali celniej. No i faktycznie wzięli sobie do serca i zaczęli strzelać, tak.
A czyli w taki sposób można jak najbardziej ustalać. To odniosło sukces, bo rzeczywiście no, wynik się zdecydowanie zmienił, zmieniła się także gra. Ja mam takie wrażenie, że zawodnicy z Będargowa nieco opadają z sił, bo to jednak jest 90 minut biegania na dużym boisku. Nasi przejmują przewagę.
No sądzę, że tak, ale przede wszystkim na początku spotkania, kiedy inaugurowałem, to apelowałem do naszych zawodników, żeby byli jednak bardziej gościnni, zobaczę, czy uszanują to. Niemniej przed chwilą właśnie dzwoniłem tutaj na środek boiska i widzę, wzięli sobie to do serca, dwie bramki strzelili i prowadzą w tej chwili. Ale to jeszcze nie koniec meczu, także trzeba zaczekać cierpliwie.
Dopóki piłka w grze, tak jak przed chwilą słyszałem, pan redaktor mówił, to i bramki są dwie, to zobaczymy, jaki będzie efekt spotkania.
Tak, tak. Tak, tak. Tak, piłka jest okrągła, bramki są dwie. Ja myślę, że takiej gościnności nie ma co od nich wymagać, bo ostatnio nasi zawodnicy grali z drużyną z Lipian i okazali się bardzo gościnni. <laughs> Drużyna z Lipian, która no, teoretycznie jest słabsza, wygrała tutaj na obcym terenie, także może dzisiaj już mają dosyć tej gościnności i może wygrają. No ale zobaczymy wkrótce.
Swego czasu nasz świetny, świętej pamięci trener Kazimierz Górski ciągle mówił, podkreślał, że wygrywa ta drużyna, która więcej bramek strzeli. Tak.
<laughs> Tak, i mówił jeszcze, że mecz można wygrać, przegrać albo zremisować i to prawda, nie ma czwartego wyjścia, nie ma. Dziękuję uprzejmie. Zostało do...
Czekamy, tak patrzę z niecierpliwością, właśnie szukam telefonu, czekamy na niecierpliwością na puchar, który tu idzie. Ale sądzę, dojdzie do końca spotkania, bo nagrodą główną spotkania jest puchar przechodni, tak jak wspomniałem.
Tak, burmistrz o tym mówił, nagrodą jest puchar przechodni. Puchar ma być tutaj dostarczony przez specjalnego wysłannika. Na razie nie ma ani wysłannika, ani pucharu.
Ochroniarza, tak.
Tak, ale jestem przekonany, że puchar tutaj dotrze. Do końca meczu zostało około 30, może 25 minut i będziemy wspólnie kibicowali. Na około 15 minut przed końcem spotkania dotarł na myśliborski stadion puchar przechodni burmistrza miasta i gminy Myślibórz za zwycięstwo w zawodach piłki nożnej. Ten puchar zostanie wręczony drużynie zwycięskiej. W tej chwili, tak jak powiedziałem, na kwadrans przed końcem spotkania Osadnik prowadzi 4-3. Ale gra jest mimo wszystko wyrównana. Ja przez moment sądziłem, że przewaga Osadnika będzie się coraz bardziej rysowała, natomiast no tak nie jest. Ciągle jeszcze wszystko jest możliwe. Sędzia, a na co dzień wiceburmistrz Henryk Jabłoński wskazał na punkt oddalony o 11 metrów od linii bramkowej. Będzie rzut karny, proszę Państwa. Przed chwilą zawodnik Osadnika dotknął w polu karnym piłki ręką i zawodnicy Będargowa będą wykonywali rzut karny. Czyli za chwilę może być remis. 4-4, proszę Państwa. W tej chwili jest remis. 4-4. Kibice i zawodnicy z Będargowa wiwatują na cześć swojej drużyny. Nie ma się co dziwić, to jest wynik bardzo zaskakujący.